Szczęść Boże, witajcie. Spotykamy się dzisiaj w kościele przy Chrzcielnicy, bo przed nami niedziela Chrztu Pańskiego. Zobaczcie, po narodzeniu, po objawieniu, dzisiaj chrzest kończy okres Bożego Narodzenia, a więc kończy okres objawiania się Boga, który przychodzi po to, by faktycznie dotrzeć do serca każdego z nas. I już później rozpocznie się publiczna działalność Pana Jezusa. A co dzisiaj będziemy słuchali w Ewangelii, kiedy Jan Chrzciciel chrzci, ludzie się przyglądają, patrzą, myślą, że on na pewno jest tym, który jest Mesjaszem. Oczywiście mówi, że nie. I w tym momencie podchodzi Jezus. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. Gdy potem się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej jakby gołębicy, a z nieba rozległ się głos: Ty jesteś moim synem umiłowanym, Ciebie sobie upodobałem. Czy zadawaliście sobie kiedyś pytanie, czy Chrystus jako Bóg powinien przyjmować chrzest? Czy jemu to jest potrzebne? Oczywiście, dla Chrystusa nie, ale dla nas tak. Dzisiaj Chrystus, kiedy przyjmuje chrzest w rzece Jordan, kiedy w ten sposób Bóg oficjalnie mówi, to jest mój Syn umiłowany, On jest ten, którego ja posłałem, to w Nim macie mnie odnaleźć. Ukazuje nam również drogę naszego życia. Myślę, że większość tych, którzy słuchają tych rozważań, to są ludzie ochrzczeni. Problem, co z tym później robimy, to jest zupełnie inna kwestia, ale myślę, że w większości jesteśmy ochrzczeni. Co to znaczy? Że Chrystus nam pokazuje drogę najprostszą do zbawienia. Oczywiście Kościół bardzo konkretnie podkreśla, że jest zbawienie poza Kościołem, poza tymi, którzy są ochrzczeni. Ale my jesteśmy niesamowicie wyróżnieni. Mamy łaskę chrztu, a więc mamy łaskę wiary. I teraz jak my tę łaskę wykorzystamy, jak my ją rozwiniemy, to już jest tylko kwestia nasza. Ale dzięki tej łasce każdy z nas podejmuje niesamowitą walkę, bo kto z nas nie walczy? Kto z nas nie walczy z czasami brakiem wiary, z pokusami, ze zwątpieniami, z różnego rodzaju sytuacjami? Każdy. No chyba że ktoś nie, temu gratuluję. Ale zobaczcie, dzięki temu, że ta łaska sakramentu chrztu w nas jest, w nas działa niesamowita łaska Pana Boga. Jego siła i miłość i moc. I dzisiaj chciałbym, żebyś jedno tylko zapamiętał. Dzięki temu, że ta łaska w tobie jest, masz niesamowitą siłę, o której może często nawet nie pamiętamy, ale ona w nas jest. Życzę, by ta siła Chrystusowej miłości w naszych sercach zakodowana pomagała nam przetrwać wszelkie burze życia. Byśmy faktycznie mogli kiedyś usłyszeć, tak jak Jezus, Ty jesteś moje dziecko miłowane, w Tobie mam upodobanie.